W grudniu święty Mikołaj ma naprawdę dużo pracy, ale nie odmówił uczniom dwóch klas z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lesznie i dał się zaprosić na gwiazdkowe spotkanie z dziećmi z Leszna i Rydzyny. Dla każdego miał prezent.
Od 14 lat w pierwszym liceum ogólnokształcącym są organizowane gwiazdki z PCK dla dzieci. Za przygotowaniem imprezy stoi młodzież, w tym roku z klas pierwszej G i drugiej C oraz nauczycielki Aneta Daczka i Joanna Klemenska. Gwiazdka odbyła się w auli szkolnej, w której ustawiono stoły dla gości. Czekał na nich poczęstunek, m.in. domowe wypieki, które dzieciom doładowały akumulatory na dalszą zabawę, bo młodzież zadbała o atrakcje. W trakcie gwiazdki z PCK odbyły się najróżniejsze zabawy i konkursy. Był także spektakl opowiadający historię Śpiącej Królewny i siedmiu krasnoludków.
W pięknym zamku na wzgórzu, w pewien zimowy poranek przy uchylonym oknie w zamkowej wieży siedziała dobra królowa. Wyszywała piękny obrus, a bielutkie płatki śniegu wpadły do środka komnaty, ocierając się o hełanowe ramy okien. Królowa zapatrzona w piękny widok pluła się w palec.
Najważniejszym punktem programu było pojawienie się świętego Mikołaja, który rozdał 53 paczki. Serdecznie dziękuję tym, którzy przygotowali gwiazdkę, a więc młodzieży i sponsorom, bo dzięki nim powstały paczki. To oni wywołali radość u dzieci, a to najważniejsza nagroda dla organizatorów imprezy, dodał Przemysław Itczak z oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Lesznie.